Dzień dobry, witamy. Co dziś będziemy, Bartek, robić?
Dzisiaj będziemy, jedziemy po gnój.
Gdzie po ten gnój jedziemy?
Yy, tutaj niedaleko.
Jedziemy gnój do starszego pana, bo potrzebujemy koński obornik do ogródka naszego. Na zimę nawieź gnoju. Także zaczynamy akcja. Ursus dwadzieścia osiem dwanaście, dziewięćdziesiąty czwarty rocznik. No i tyle. Niestety nie patrzcie, bo jest nakapane, ale halo, halo, to nie kapie z silnika, tylko korek, korek od spustu oleju, jak zakładaliśmy, bo wymienialiśmy olej, to yy, podkładkę miedzianą nową my założyli, ale mogliśmy ją na papierku zrównać i to będziemy zmieniać przy następnej wymianie, bo mamy takie yy, podkładki z gumą, taką co dociska, bo fabrycznie tam była taka z gumą.
Tylko ze śruby.
Także to nie cieknie z silnika, spokojnie. Pokaż, ile ma motogodzin.
No.
Ile ma? tysiąc motogodzin. O, fajny stan, oryginalny od, od pierwszego właściciela, kupiony w sadzie był używany. No ale dobra, to nie o ciągniku będziemy gadać.
Tak.
Yy, teraz tak. Musimy ściągnąć te nadstawki pojedyncze i będziemy na jednych nadstawkach tak gdzieś. Tata mówi, że całą do nadstawek, żeby yy, załadować tym gnojem. Choć pokażemy ten ogródek w ogóle jeszcze.
Działa? Działa. Działa. Ale to gada! On gada!
To tam będzie troszeczkę.
A nie tu trzeba wjechać?
Nie, no tu trzeba wjechać tamten dom, nie?
Nie wiem. Ale on mówił duży dom, o tu jest chyba ten koń.
No. To będzie tu.
Idziemy się zapytać. Dzień dobry panu. Z tamtej strony?
Tamte strony, no bo tu
Tu mokro może, nie?
nie mokro, ale
Jak pan woli, panie z gospodarzem?
to chodź pan obejrzyj tu.
To ma pan jednego konia?
Nie mam już konia, że sprzedał kurwa tego.
A sprzedał pan? Mhm.
Ja by tu pan nawrócił i tu by może wjechał.
No. No.
Bo to kurwa te zostawili tak nie rozbierał, bo tak dzieci tu.
A ten sznurek? Bo ten sznurek by no...
A to to się odwiąże trochę kurwa no.
A to tam pan nie ma bramy? Tam.
Je.
To może z tamtej strony.
No.
Będę tu panu po ogrodzie jeździł? No nie drzyj się, nie drzyj. Ojej. Ej, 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 o, ty jesteś przyjazny. No widzisz. Bronisz dzieci? Dobrze, broń dzieci.
I co? I tędy, nie? I... A gdzie ma pan ten gnój?
To tam jest.
W stajni.
Nie, no.
Czyli co, tu przodem wjeżdżać normalnie?
Normalnie z przodu wjedzie pan.
Dobra.
Chodź tu, panie.
O, wąsko. Gdzie to mam podjechać?
Jest tutaj, jak sobie byś tu wjechał, tak żeby cofnął.
Muszę to zobaczyć. Aha. Dobra. Dobra.
I to gnój ładować. Dzisiaj to koparki są od tego, a nie?
Aha, to, cho to chodziło się na dorobek, żeby gnój załadować komuś.
Tak, rzucać jakie kobiety, kobiety to same były, krówkę chowały, to pole miały, no to trzeba było iść i ładować.
No, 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 nie. Tak. Trzeba było chłopa, nie? Żeby załadować. A dzisiaj? Kurde. Dobra, gumiaczki ubierzemy.
Nie wiem, bo jeszcze ten Wiktor ma przyjechał tutaj, nie wiem, czy przyjdzie, no.
Tak, pognój.
To już ostatni gnój pana, nie?
No ostatni, jeszcze krówkę przez zimę przechowam, bo sama mam i, i tu kończynę zasiał, no to tak tego i...
No.
i.
To konia pan w tym roku sprzedał?
Ja dałem za pół darmo, no bo na co mi tego konia. Kupię od Adamka, tu dam dziesiątkę, a potem piątkę.
A, no.
<laughs>
To pan zarobił. A to co pan tym koniem robił? Coś w polu, czy...
A no jeszcze już takim się wkurwił, bo sobie myślę, jak ten e, Nanek, kurwa, był sparaliżowany i pytam się tego Nanka, czy mo konia mo. A ja zworałem tu na, za, nasienie, zasiałem i to po ziemniaki zostawiłem.
Mhm.
Nie? I tak mi mietlica zarosła, bo później to jeszcze Staszek może żył, to mi to to y, przeladł, łączki też, no i musiałem to wszystko wybierać widłami, wywozić i wkurwiłem się, sam się kupię.
O kurde. Ko...
<laughs> No i, i, i poszedłem, obejrzałem tu takie, a sam myślę tego, przyje, przyjechał w niedzielę, przejechał to to, no to myślę, kurwa, może ubije, ale nie, chciał dychę, no to dał mu dychę.
Aha. No. Mhm.
No a teraz, kurwa, to koniem nikt nic nie robi, no.
Piątkę trzeba. No, ta, ta. Kawał gnoju.
Wiesz,
<laughs> Ale dziś powiem panu, na wsi ciężko gnój spotkać.
no, krowy nie ma nikt, jakby to do pięć lat, jakby kto powiedział, że w Łapczycy nie będzie krowy, to by się wyśmiał.
Co to się podziało? Mimo... No co? Nie?
No.
Ja pierdziel.
A bo tam, bo ja te, te pochodzę z równiny, też nie ma krów.
Kurde.
No.
I żeby na wsi gnoju szukać, nie? Ja pierdziel. Ech. Dobra.
Są krówki, czy jak świński to jest ty, płaszczy taki, no ja, ale koński, krówki to jest,
Koński chyba najlepszy do ogródka, nie?
no, no. Dołek wybrać i tak, bo to z wierzchu, no to jest taki, ten, ale tam ugnity jest, bo to
Na dole ugnity, no. O, niełatwa robota.
przedtem no. Więcej jeszcze ludzie ziemniaki sadzili, a teraz tak kurwa każdy kupi woreczek jak i, i ja jak tu przyszedł, to kurwa, w sobotę ja miał dzień wolny, to koń ustawał i ja ustawał.
Tak.
Całe tu Podlesie, górny gościniec, kurwa, na brzegu ludzie sadzili ziemniaków, a dzisiaj
A dziś nic.
I to były dużo lepsze ziemnioki jak te kupne.
Powiem panu, najgorsze to jest to, że ludzie zamiast iść kupić od rolnika, to idą do sklepu, nie?
no pewnie te lepsze były, bo
A rolnicy przez to...
Tu bizon miał cały dzień koszenie. Dzisiaj nie ma nic, konie chodzą.
No. Ja pamiętam, jak tak wujek, jak myśmy mieli oborę, to cały dzień wozili gnój, nie? I widłami ładowali.
Widziałem, no jak?
I to jeszcze na rozrzutnik, a rozrzutnik wyższy niż taka przyczepa. Jasny gwint. To się takie wydawało anormalne, no ale przecież tam z parę rozrzutników za cały dzień.
No.
W dwójkę.
Jest roboty trochę.
Kurde, nie do pomyślenia. O kurde, ale mi za... zassało mi nogi. <laughs> A można przesadzić z gnojem, że za dużo się go da?
E nie, pod jarzyny to przyjmie jak ty. Ile y, każdego roku dajecie?
To jest pierwszy, ra- pierwszy rok ogródek mamy.
Aha, no, no to przyjmie.
I do... Przyjmie, nie?
<laughs>
Przyjechaliśmy. Padła bateria w kamerze. Ale o, zobaczcie. Mamy tyle gnoju. Cała przyczepa. No i teraz musimy to zwalić tu, na ogródek. Także działamy. Gnój rozładowany. Jedziemy teraz umyć przyczepę, bo śmierdzi strasznie. O, rozrzucone. Pięknie. Nie? Bajka. Czystsza niż była.
No to w tym odcinku to wszystko. Zapraszamy do komentowania, subskrybowania i podbijania. A niedługo kolejne filmy. Cześć!